Dzień dobry, witam wszystkich w Muzeum Miedzi w Legnicy. Pragniemy Państwa zaprosić na wspólny spacer po naszych najciekawszych wystawach. Przenosimy naszą działalność do przestrzeni cyfrowej, dzięki czemu będą Państwo mogli zobaczyć nasze ekspozycje na ekranach swoich komputerów, telefonów czy też tabletów. Dzisiaj zapraszamy Państwa do obejrzenia filmu o wystawie Edward Dwurnik – Wątki Lokalne, której kuratorem jest pani Grażyna Humeńczuk. Serdecznie zapraszamy. Edward Dwurnik to jeden z najbardziej znanych, rozpoznawalnych i budzących kontrowersje polskich twórców, artysta wybitny i wyjątkowy. Urodził się 19 kwietnia 1943 roku w Radzyminie pod Warszawą. Zmarł 28 października 2018 roku w Warszawie. W latach 1963-1970 studiował malarstwo, grafikę i rzeźbę w Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Dyplom z malarstwa uzyskał w czerwcu 1970 roku. Pomimo akademickiego wykształcenia Edward Dwurnik za swojego największego i jedynego mistrza uznawał Nikifora, z którego twórczością spotkał się jeszcze jako student w 1965 roku. Pod wpływem prac krynickiego prymitywisty zmienił sposób rysowania i obrazowania rzeczywistości. Od pierwszego stworzonego wówczas rysunku, oznaczonego numerem 1, rozpoczął liczenie swojego nieakademickiego dorobku. Powstały prace stanowiące wstęp do kontynuowanego przez wiele kolejnych lat cyklu Podróże autostopem. W październiku 1971 roku w Galerii Współczesnej w Warszawie miała miejsce debiutancka indywidualna wystawa Edwarda Dwurnika. W latach 70. i 80. artysta tworzył cykl malarski Sportowcy, w którym portretował przedstawicieli współczesnego społeczeństwa, palaczy tanich i popularnych papierosów Sport. Równolegle od 1975 roku powstał cykl Robotnicy, kontynuowany do 1991 roku, który apogeum osiągnął w okresie Solidarności w latach 1980-81. Za pracę z tego cyklu Dwurnik otrzymał w 1981 roku Nagrodę Krytyki Artystycznej imienia Cypriana Kamila Norwida. W początkach 1981 roku powstały pierwsze obrazy z cyklu Warszawa, prorocza i metaforyczna wizja stanu wojennego, za nie Dwurnik zaś dostał w 1983 roku Nagrodę Kulturalną Podziemnej Solidarności.
Jesienią 1981 roku Rudi Fuchs, kurator Documenta 7 w Kassel, zaprosił Dwurnika do udziału w jednej z najważniejszych na świecie wystaw sztuki współczesnej. Latem 1982 roku jako jedyny Polak Edward Dwurnik uczestniczył w tym przedsięwzięciu, eksponując 5 obrazów z cyklu Sportowcy i duże płótno zatytułowane Społem. Większą część 1984 roku Dwurnik wraz z żoną i córką spędził w Worpswede w Dolnej Saksonii w RFN. Powstało tam około 90 obrazów i 5 dużych głów w technice papier-mâché. W kolejnych latach artysta brał udział w wielu wystawach w kraju i za jego granicami. Wystawiał w Finlandii, Australii, Paryżu, Londynie, Wiedniu, Waszyngtonie i w kilku miastach Niemiec. W 1985 roku odbyła się pierwsza duża wystawa indywidualna Dwurnika w Holandii. W latach 80. malarstwo Dwurnika uległo przemianie, tak pod względem formy, jak i również treści. Dramatyczne wydarzenia dekady potrzebowały nowej, ekspresyjnej wypowiedzi. Dwurnik zawsze reagował swoją twórczością na aktualne wydarzenia polityczne. Tak było, gdy artysta cyklem 4 obrazów opowiedział o lubińskim dramacie z 1982 roku. Wydarzenia te artysta ukazał jako polowanie, rodzaj safari, podczas którego myśliwi, czyli milicja i ZOMO, polują na zwierzynę, którą w tym przypadku są manifestujący ludzie. Ofiary tego polowania przedstawił na 3 obrazach z cyklu Od grudnia do czerwca. Dorobek artystyczny Edwarda Dwurnika jest imponujący. Stworzył on ponad 5000 obrazów oraz około 14 tysięcy rysunków i grafik. Legnicka wystawa Wątki Lokalne prezentuje pracę Edwarda Dwurnika ze zbiorów Muzeum Miedzi w Legnicy. Zespół ten zawiera 22 rysunki z cyklu Gipsowy plener, 3 obrazy z cyklu Podróże autostopem, jeden obraz z cyklu Robotnicy oraz 3 obrazy z cyklu Od grudnia do czerwca. Cykl Podróże autostopem uzupełniają obrazy będące własnością Fabryki Urządzeń Mechanicznych Hofum w Chocianowie oraz Galerii Sztuki w Legnicy. Wszystkie prace dotyczą miejsc lub wydarzeń związanych z Dolnym Śląskiem. Stąd wątki lokalne w tytule wystawy. Dziękujemy za wspólny spacer po wystawie Edward Dwurnik Wątki Lokalne. Zapraszamy Państwa do obserwowania strony naszego muzeum na portalach społecznościowych. Pozdrawiamy i do zobaczenia w następnych filmach zrealizowanych przez Muzeum Miedzi w Legnicy.